Ten turniej został zorganizowany dzięki przychylności starosty Jarosława Białka. Jest to połączenie współpracy y, powiatu i S M S-u. Y, na zaproszenie odpowiedziały, odpowiedziało sześć drużyn. Od piętnastu lat jest tutaj Szkoła Mistrzostwa Sportowego, która kształci przyszłych reprezentantów Polski. Uważam, że dotychczas ten potencjał nie był do końca wykorzystywany.
Chcielibyśmy wszechstronnie być postrzegani, a więc nie tylko z siatkówki, pewnie i z żeglarstwa. Chcielibyśmy też pokazać walory koszykówki naszej młodzieży, która no, niech sobie wybiera po prostu dyscyplinę, w której siebie by widziała, w której chciałaby trenować. Więc ten turniej ma też za zadanie właśnie pokazać naszej młodzieży, że warto uprawiać jakikolwiek sport, w tym i koszykówkę.
Gościmy trzy zespoły z zagranicy, z Niemiec, z Litwy i z Irlandii oraz dwa zespoły z Polski, Trefl Sopot i Dziki Warszawa i oczywiście S M S P Z Kosz Władysławowo. Formuła turnieju wygląda następująco: każdy gra z każdym, czyli w ciągu trzech dni każdy zespół rozegra pięć spotkań. Co to oznacza dla chłopców? Przede wszystkim rywalizacja, walka z własnym charakterem, na zmęczeniu, a przede wszystkim dobra zabawa i emocje dla kibiców.